Milena Rostkowska-Galant, witam Państwa serdecznie. Najbliższa noc we wschodniej i południowej części kraju będzie pogodna, miejscami wręcz bezchmurna, ale nad resztą kraju chmur więcej, a w rejonie Kielc, Łodzi, Opola oraz Zielonej Góry niewykluczone przelotne, słabe opady deszczu. Jaka temperatura? Wyższa niż ostatniej nocy, bo od dziewięciu stopni na północnym wschodzie do dwunastu, trzynastu w głębi i trzynaście to najwyższa wartość, jaką zobaczymy nocą na termometrach w Polsce. Taka temperatura także w rejonie Krakowa, Katowic oraz w Opolu. Wiatr południowy, a w zachodniej części dnia, w zachodniej <laughs> części kraju zmienny. Z reguły słaby. Na barometrach tysiąc dwa hektopaskale. No to jeśli mowa o dniu, no to sprawdźmy, jak to będzie wyglądać jutro. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce od rana sporo chmur, ale późnym popołudniem i wieczorem pojawią się również opady deszczu i burze. Wszędzie poza Pomorzem Środkowo-Zachodnim i Zachodnim. Temperatura od osiemnastu do dwudziestu pięciu stopni. Wiatr północno-wschodni słaby i umiarkowany, ale w czasie burz powieje mocniej. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu także sporo chmur już przed południem. Tylko na Mazowszu pogodne niebo początkowo, a po południu, jak widać, wszędzie chmury z deszczem oraz z lokalnymi burzami. Temperatura od dwudziestu trzech do dwudziestu siedmiu stopni. W czasie burz powieje silniejszy wiatr. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce piękna pogoda. Po południu nieco więcej chmur, ale tylko w górach mogą pojawiać się opady deszczu i burza. Temperatura od dwudziestu jeden do dwudziestu dziewięciu stopni. Jutro bardzo gorący dzień w Krakowie. Ci z Państwa, którzy właśnie tam wybrali się na majówkę, będą zadowoleni z temperatury. Za chwilę sprawdzimy, co przyniosą następne dni, a na południowym zachodzie no tutaj chmury, opady deszczu i burze, ale dopiero po południu. Pierwsza część dnia ze słońcem. Temperatura do dwudziestu ośmiu stopni. Sprawdzamy kolejne dni. W poniedziałek na południu słonecznie, nad resztą kraju burze. Temperatura od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni. We wtorek od zaledwie szesnastu do dwudziestu sześciu stopni. Chmury, deszcz i burze. Środa z burzami na południowym wschodzie, w czwartek zagrzmi na zachodzie, a w piątek na północnym wschodzie Polski. Tyle o pogodzie. Do zobaczenia.